Wymowa w języku angielskim bardzo jest ważna. Nie przeklinaj, gdy mówisz plaża albo kartka. Nie mów jeść, gdy mówisz ono albo to. Nie mów opuścić, zostawić, gdy mówisz mieszkać i tak dalej, i tak dalej. Czytaj dalej. W tych słowach poniżej, gdy widzisz w pisowni EA, czytasz, wymawiasz jako polskie I. Gdy widzisz w pisowni natomiast I, wtedy czytasz jako polskie Y. I to jest bardzo ważne, to wszystko zmienia. Wymowa jest na zielono. Jeść, eat, bo mamy EA. To ono jest napisane przez I, a zatem czytamy przez Y. It. Kontroluj od dziś, czy mówisz jeść, czy też ono. Czyli pamiętaj, lubię to, podoba mi się to, I like it. Kup to, buy it. Zjedz to, eat it. Opuścić, zostawić, leave. Mieszkać, live. Kontroluj od dziś zatem, czy mówisz zostawić, czy mieszkać. Plaża, beach, mamy EA, idzie w I. Plaża wymawiasz jak polskie słowo bicz, na przykład wodny. Gdy widzisz w pisowni EE, czytasz zawsze jak polskie I. Zawsze. Kartka, arkusz, sheet. Kontroluj od dziś, czy mówisz kartka, czy inne jakieś brzydkie słowo. Wiadomo jakie. Kartka papieru, paper sheet. Prześcieradło, bed sheet. Arkusz blachy, metal sheet. Gdy widzisz w pisowni W, czytasz jako polskie ły. Zawsze. Window. Czemu nie mówię window? Bo nie ma w pisowni ani EE, ani EA. Zwyciężyć? Win. Tydzień? Week, bo dwa E. Słaby? Weak, bo EA. Słaba kawa? Weak coffee. EA czytasz przecież jak I. Słaby mężczyzna? Weak man. Gdy widzisz w końcówce angielskich słów w pisowni tion, wymawiasz jak polskie szyn. Naród? Nation. Recepta? Prescription. Informacja? Information. Stacja, dworzec, posterunek, na przykład policji. Station. Police station, bus station, train station. Porcja? Portion. Koalicja? Coalition. Fundacja? Foundation. Tradycja? Tradition. Widzicie, jaka fajna rytmika? Tion idzie w szyn. Umowa, zgoda? Deal. Ale koperek? Dill. Także nie mylimy umowy z koperkiem. Mleko? Milk, bo nie mówimy milk. Wciąż, ciągle? Still, gdyż nie mówisz steel, bo steel to stal albo kraść. Trzymaj się tych zasad, a twoja wymowa pozwoli ci nabrać pewności siebie i nigdy nie słuchaj idiotycznych porad pod tytułem jak nie powiesz, to i tak cię zrozumieją. Poprawna wymowa nadaje ci pewności siebie. Niewiedza natomiast blokuje mówienie. Koniec, kropka. DekoderAngielskiego, obserwuj ten kanał i ucz się angielskiego jak należy. Dziękuję bardzo i do następnego razu.